W tym kartonie mam dwa problemy. Tutaj jest pierwszy problem, a tutaj jest drugi problem. Kilka miesięcy temu dostałem koła od SuperTeam, e, wyglądające tak, wyglądają naprawdę fajnie. Są to bardzo lekkie, karbonowe koła szosowe, mogą się też nadać do przełaju, do gravelu. No i dzisiaj zrobimy test e, tych kół. Tylko muszę Wam powiedzieć, dlaczego już od miesięcy te koła tutaj u mnie stoją. Na tych kołach, które kosztują cztery tysiące złotych, od nowości zauważyliśmy z Leonem luz po założeniu ich na rower. Było wszystko fajnie, ale Leo mi powiedział potem, że o, tak jakoś dziwnie się czują te koła. Po wykryciu luzu napisałem do nich, że o, mamy tutaj luz, czy możecie mi wysłać łożyska, które są tutaj ceramiczne w środku. Są to podobno bardzo dobre łożyska. Skoro są takie dobre, to czemu tutaj mamy luz? Wysłali mi po jakimś czasie jedno, jedno łożysko. A pisałem, że mam luz na przednim, na tylnym kole. I wysłali mi jedno łożysko, więc potem mówię, no nie nagram dla was filmu, jak wysyłacie mi tylko jedno łożysko. Powiedzieli, że nagraj film, niech będzie ten luz, przetestuj te koła, a my ci doślemy te łożyska. Także dzisiaj będzie ten film, a na łożyska jeszcze czekam, obiecali, że wyślą. A my z Leonem zakładamy te koła na jego rower. Recenzja nie tylko z mojej perspektywy, ale też z Leona, który jest zawodnikiem i jeździł już na wielu szosowych kołach, też premium, żeby dać Wam jakieś porównanie. Zważymy sobie tanie koła D T Swissa z tymi samymi oponami i z dętkami, co te karbonowe, które zakładamy do tego Canyona. I zobaczymy, jaka jest różnica chociażby między tymi aluminiowymi. Tutaj mamy jeden przecinek trzydzieści osiem, jeden przecinek zero sześć, trzysta gramów. Powiem, że całkiem sporo. jeden i pół kilograma. Sprawdzamy teraz koło SuperTeam. Mamy tutaj jeden przecinek dwadzieścia pięć kilo, czyli na dwóch kołach oszczędzamy już pięćset gramów, co w rowerze gravelowym, szosowym to jest naprawdę dużo. Jesteśmy z Leonem wokół bike parku Kazurka, po której kiedyś prowadziła trasa do jazdy X C, przełajowej też?
Tak, no tam były jakieś zawody.
No, więc stwierdziliśmy, że przetestujemy te koła w najbardziej ekstremalnych warunkach, w jakich mogą się znaleźć, czyli na jakichś korzeniach, na wybojach, na kamieniach, żeby po prostu sprawdzić ich wytrzymałość, bo jedyne, o co się tutaj martwimy, to nie o osiągi, o łożyska ceramiczne, tylko o to, że te koła się rozpadną, że gdzieś szprychy w nyplach puszczą. Wiecie, o co chodzi, bo szprychy tutaj też mamy karbonowe. Mamy tutaj jeszcze mało dosyć powietrza, także może się zdarzyć, że akurat dobijemy jeszcze do obręczy E, więc podwójne sprawdzenie jej e, twardości.
Ale tak naprawdę na takim powietrzu się jeździ w warunkach przełajowych, więc powinny te koła sprostać zadaniom, jakie przygotowaliśmy dla nich.
Jezu, jaki szybki. Mamy teraz kilka belek, jedna, druga i Leo będzie przeskakiwał przez nie. E, zobaczymy, czy te koła wytrzymają takie skoki.
Koła uważam za serio wytrzymałe, pomimo tego, że serio mocno uderzyłem lądując, to nic praktycznie się im nie stało i uważam, że nie odbiegają jakby wytrzymałością od najlepszych podczas tych przeskakiwania belek. A sama prędkość, jaką można utrzymać na jakimkolwiek małym zjeździe, a nawet na płaskim, to czuć, że po prostu te opory są znikome i jest duża różnica pomiędzy kołami ze zwykłymi łożyskami a łożyskami ceramicznymi.
A na jakich kołach e, innych marek jeździłeś? Karbonowych?
E, karbonowych to jeździłem na Vinci Wheels, na No Limited i na Gianta.
Okej.
I tak naprawdę to na najlepszych jeździłem na No Limited z piastami D T Swissa dwieście czterdzieści. I te piasty wcale mi się wydaje, że nawet mogą być trochę lepsze faktycznie przez te ceramiczne łożyska, których po prostu brakuje w tych dwieście czterdzieści, jak to się zmienia?
dwieście czterdzieści, no.
dwieście czterdzieści D T Swissach, bo ceramiczne łożyska ma tylko D T Swiss sto osiemdziesiąt, a te naprawdę po prostu czuć dużą różnicę pomiędzy zwykłymi łożyskami a ceramicznymi.
No strasznie szybko podjeżdżałeś.
No właśnie tak mi się strasznie łatwo podjeżdżało i tak sobie myślę, bo w sumie mam teraz przerwę od treningów i tak czy to ta przerwa, czy to te koła się zastanawiam.
<laughs>
Bo jeśli to te koła, no to trzeba na kołach jeździć, a jak przerwa, to trzeba więcej przerw robić sobie. <laughs> Ale nie no, naprawdę, jakby czułem taką lekkość po prostu w jeździe, a uważam, że no, na tych kołach, co mam tutaj te D T Swissa podstawowe, to strasznie taki jakby ciężar czułem, co tak mnie jakby ciągnęło trochę do tyłu, e, bo tutaj też faktycznie trenowałem e, ostatnio kilka razy, a po prostu na tych kołach to czułem, nie wiem od czego to zależy, ale mam nadzieję, że to od tych kół.
No, może to i to. Teraz Leo Kozak będzie zjeżdżał po stolikach. Jak przeskoczył. Nie.
Udało się, udało się. Trochę mało powietrza faktycznie na skakanie, ale tak na takiej jazdy normalnej było idealnie.
Teraz jeszcze... No.
Więc spoko w sumie.
Slow-mo teraz.
Teraz jakiś czas na podsumowanie, bo to też nie jest tak, że Leo pojeździł tutaj godzinkę wokół Kazurki i to są nasze wnioski z jazdy na tym, na tych kołach. O kurde, rusza się? Nie. Ty jeździłeś ile? Już tydzień chyba na tych kołach.
No, co najmniej tydzień jeździłem, potem miałem chwilę przerwy i jeździłem na zwykłych takich, tych D T Swissa. No i faktycznie była różnica tam pierwszego dnia ten luz wyczułem i tak się trochę zaniepokoiłem, ale poza tym luzem i fak-, to faktycznie po prostu no jakby koła dużo większą przewagę dają podczas jazdy.
No.
No i nawet teraz jak jechaliśmy, to Adam jechał na tym elektryku na monetce czterdzieści na godzinę.
I nie mogłem go dogonić, tak zapierdziela, no ale to łyda też robi swoje.
No ale tak naprawdę te opory toczenia też dużo dają właśnie na takich płaskich głównie, że jakby nie trzeba tej siły marnować po prostu na...
Przyspieszasz dużo, dużo lepiej też dzięki kołom karbonowym.
Tak, no, no dokładnie.
No i tak naprawdę faktycznie, gdyby nie ten luz na łożyskach, mógłbym je ze, mógłbym je śmiało polecić każdemu, ale boję się, że jak je zamówicie, to też będziecie mieli ten luz i potem problem z dostaniem tych łożysk, bo łożyska ceramiczne też są drogie, ale
No około, około tysiąca za same łożyska by wyszło do dwóch kół, bo to tak naprawdę trzeba dwa komplety policzyć.
no,
Plus łożyska ceramiczne mają to do siebie, że dosyć często się po prostu no, zużywają szybciej niż takie zwykłe łożyska maszynowe i tak naprawdę powinno się wymieniać co sezon. Chyba że się jeździ faktycznie w jakichś takich warunkach ciężkich, gdzie jest sporo błota i brudu, to, to trzeba serwisować na pewno, co, co bardzo często, no plus wymiana wtedy wchodzi jeszcze, coraz częściej wchodzi ta wymiana.
to częściej. No.
Dlatego też mało osób w sumie korzysta z tych łożysk, łożysk ceramicznych, bo to jest bardzo duży koszt i tak naprawdę tak, no i po prostu nie opłaca się aż tak dużym kosztem wpływać na, no to nie jest aż tak duże, duża przewaga.
Tylko bogaci prosi. prosi.
Pod względem kół karbonowych to faktycznie jest ta przewaga spora, ale te łożyska ceramiczne nie dają aż tak dużej przewagi.
Przyjrzymy się jeszcze obręczom, czy gdzieś tam faktycznie nie ma jakichś mikro pęknięć. I jeśli chcecie się zapoznać z tymi kołami, to macie jakiś link poniżej w opisie, może jakiś kod rabatowy. No i może ktoś jest na tyle <laughs> zwariowany, że chce je kupić. My będziemy wymieniali to łożyska i mam, miejmy nadzieję, że no tego luzu nie będzie. Dzięki za dzisiaj, na razie.